Moim Państwa gościem jest pani mecenas Beata Turkowska z kancelarii Lexnord, Dorota Pilarczyk i Współpracownicy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Chcielibyśmy chwilę porozmawiać o sankcji kredytu darmowego. Kto, właściwie co to jest, kto może dochodzić tych roszczeń i czy dużo takich spraw jest w tej chwili w Polsce?
A więc sankcja kredytu darmowego jest to instytucja uregulowana w ustawie o kredycie konsumenckim, która to ustawa pochodzi z dwa tysiące jedenastego roku, zatem to nie jest nowa instytucja. Kre-, sankcja kredytu konsumenckiego przysługuje kredytobiorcom będącym osobami fizycznymi, czyli będącymi osob-, konsumentami. Sankcja kredytu darmowego nie przysługuje przedsiębiorcom, czyli osobom, które prowadzą działalność gospodarczą i zaciągają kredyt na sprawy związane z prowadzoną przez nich działalnością gospodarczą. A więc sankcja kredytu przysługuje konsumentom. Kwota kredytu wskazana w umowie nie może przekraczać kwoty dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych bądź równowartość tej kwoty w walucie obcej. Z sankcji można skorzystać w umowach zawartych po roku dwa tysiące jedenastym, po grudniu osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, bowiem od tego dnia weszła ustawa o kredycie konsumenckim.
Czyli, przepraszam, pani mecenas, czyli jak mam umowę wcześniejszą, przed dwa tysiące jedenastym, to nie mogę dochodzić tych roszczeń?
Tak? Wtedy sprawa sankcji kredytu darmowego była regulowana ustawą z dwa tysiące pierwszego roku. Wtedy były troszkę inne, tam były ograniczenia kwotowe do kwoty osiemdziesiąt tysięcy.
Aha, czyli jak nie, a teraz jest wyższa.
Obecnie jest ta kwota zwiększona, tak.
Mhm.
Dotyczy to głównie kredytów tutaj konsumenckich zaciąganych na cele konsumpcyjne kredytobiorcy. Najczęściej są to kredyty związane z remontem domu, mieszkania bądź zakupem sprzętu A G D bądź samochodów. Skorzystanie z sankcji kredytu darmowego warunk-, warunkowane jest złożeniem przez kredytobiorcę oświadczenia o skorzystaniu z tej sankcji. Takie oświadczenie powinno być złożone na piśmie i z-, być skierowane bezpośrednio do banku. Skorzystanie z takiej sankcji powoduje dwo-, dla kredytobiorcy dwojakiego rodzaju korzyści. Jeżeli to są umowy trwające, czyli niezakończone, kiedy kredytobiorca w dalszym ciągu spłaca ten kredyt, może domagać się zwrotu od banku odsetek, które do chwili oświadczenia zapłacił oraz prowizji. Jednocześnie w przypadku uwzględnienia tej sankcji korzyścią jest to, iż w przyszłości te raty kredytu nie obejmują raty odsetkowej, czyli taki kredytobiorca spłaca sam kapitał.
A skąd ja mam wiedzieć, czy mnie obejmuje ta sankcja, czy nie? Tutaj to trzeba w umowach gdzieś znaleźć. Co to są za zapisy w ogóle?
Tak. W pierwszej kolejności tak trzeba zebrać, skompletować całą umowę, którą zawieraliśmy, która no, zazwyczaj umowa zawiera również załączniki, to są, też są bardzo istotne, gdyż czasami znajduje się w nich informacja o ryzyku kursowym bądź taryfa opłat i prowizji.
I jeżeli już skompletujemy taką umowę, no podejrzewam, że taki przeciętny konsument nie jest w stanie sam wychwycić tego, które postanowienia są tutaj objęte, tak, które są objęte tutaj ustawą o kredycie konsumenckim.
Zostały naruszone. Mhm.
Najlepiej udać się po prostu do specjalisty, który pomoże przeanalizować taką umowę i na podstawie tego stworzyć takie oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego. Obecnie, tak jak pan mówił, jest kilkanaście tysięcy spraw w sądach i myślę, że to będzie się w przyszłości zwiększać. Obecnie w zeszłym roku poszło wiele zapytań z sądów polskich, tak zwanych pytań prejudycjalnych do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczących kwestii tutaj sankcji kredytu darmowego. Myślę, że to jest dosyć znaczące, ponieważ wskazuje też na to, że sądy polskie również powzięły wątpliwości w tym zakresie, tak, co, co tutaj może być warunkiem skorzystania do tej sankcji.
Dobrze, i tutaj postawimy kropkę. Moim Państwa gościem była pani mecenas Beata Turkowska z kancelarii Lexnord, Dorota Pilarczyk i współpracownicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.